Prawdopodobnie wróci do jakiegoś późniejszego terminu, nie wiem, czy akurat luty, czy, czy grudzień, to ustalimy wszystko. Bo nawet z tych finansów to widać, że no będzie ciężko teraz przez dwa miesiące przerobić dwa miliony, tak? To panie inżynierze, ile tam zostało? Dwa chyba, co?
No prawie że
No, także to po pierwsze, a po drugie jest zmiana będzie z, tej, z tego nośnika energii gazowego na olej i, i wentylacja z tą rekuperacją, te, te, te całe ulepszenie, wszystko i to wszystko.
Ładne. Aha.
Tak, także będziemy musieli to dość raz, że terminy, dwa, procedura jaka ma być, żebyśmy my z panią skarbnik mogli podpisać.
Chce pani mnie...
Musi być odpowiednia procedura zgodna z zamówieniami publicznymi i finansami publicznymi, prawda?
Pani zaraz dzień dobry, mamy trochę się rozeszło.
Bo z wyliczanek wszystkich tych specjalistów wychodzi to kwota około sto tysięcy, ale my to sobie czyściutko, nie chciałbym, żebyście Państwo mnie trzymali, bo to czyściutko sobie policzymy, bo tak jak mówiłem wczoraj, jeden z, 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 z panów, który go poprosiliśmy o wyliczenie, dał jak gdyby można powiedzieć wycenę kompleksową tego wszystkiego. Drugi pan dał wycenę tylko na same te urządzenia, nazwijmy to wentylacyjne, bez, nie przejmował się akurat, nie przejął się tą sprawą cieplną. No i trzeba wybrać jak najszybciej, kto ma to zaprojektować, w jakiej konstrukcji to ma być robione finansowe, prawda? Bo my nie będziemy mogli, tak jak tutaj Państwo przed chwilą mieli problem z tym programem, to nie będziemy mieli, pro, nie będziemy mieli możliwości podpisania z panią skarbnik, jak nie będziemy na to zadania pieniędzy, nie? Czyli sto tysięcy albo sto tysięcy więcej. Ale to wyliczymy sobie wszystko, bo jeszcze może jakieś tam sprawy się znajdą, bo aha, zapomniałem powiedzieć, że jeszcze i, który nadzoruje te roboty instalacyjne, no wyliczył kosztorys minusowy, nie? Na pewien asortyment robót, które zejdą, prawda? Bo tam to jest dwieście coś, to jest sto coś, bo no, różnica około stu tysięcy, tak?
Czy w tym tygodniu jest? Nie ma problemu w tygodniu.
Dziękuję bardzo.